Historia jest bardzo piękna. Jest taka, że bezpartyjni samorządowcy przyszli do Konfederacji prosić o sojusz na wybory samorządowe. Sojusz oparty o normalność, o wolność, o kwestie, które duże partie często, często <laughs> tak samo po prostu postrzegają. I tym trendom takim europejskim, wariackim, jakie nam tutaj chcą serwować możni tego świata. Także my spotkaliśmy się w punkcie rzeczywiście, można powiedzieć, merytorycznie i programowo takim, w którym do siebie pasujemy. Też Konfederacja,
A to taki trochę, przepraszam, mogę coś powiedzieć, taki trochę kryzys wizerunkowy wyszedł, bo w czasie wyborów parlamentarnych zarówno wam, jak i bezpartyjnym samorządowcom zarzucano, że tak naprawdę wspieracie Prawo i Sprawiedliwość. Następne wybory już jesteście razem, więc więcej was łączy.
znaczy jeżeli pani w sposób poważny stawia tezę, że my wspieramy Prawo i Sprawiedliwość i wspieraliśmy, to nawet brak mi słów, żeby na nią odpowiadać, bo to jest, to jest kuriozalne.
To była taka rozmowa publicystyczna bardziej, że
Natomiast, natomiast to, co jest istotne, to to, że pokazujemy, że jesteśmy, mamy zdolność koalicyjną, mamy, kontaktujemy z bazą. To są pierwsze wybory samorządowe Konfederacji, także to są wybory dla nas ważne, rzeczywiście ważne. Był bardzo długi okres czasu bez wyborów samorządowych. W poprzednich latach startowaliśmy jako siły tworzące Konfederację osobno, robiąc osobne wyniki też ogólnopolskie. Także jestem bardzo ciekawy i tutaj idziemy z podniesionym, z podniesionym czołem, a ci bezpartyjni samorządowcy, którzy odłączyli się od negocjacji, dostając wszystko to, o co prosili, no <laughs> jawią się niepoważnie. I rzeczywiście też trzeba powiedzieć, że tych bezpartyjnych samorządowców w Polsce jest dużo, jest wiele, wiele podmiotów, a na przykład tutaj mazowieccy i, i warszawscy bardzo mocno są, są z nami, są w projekcie i, i że tak powiem, ich intencje były czyste, jeżeli chodzi o dogadanie się z Konfederacją.
Znaczy ja to się bardzo się cieszę z tego sojuszu.